Cześć. Witam Cię w kolejnym odcinku naszego podcastu Podświadomość w Praktyce. Dzisiaj porozmawiamy o jednym z najbardziej fascynujących, a zarazem kontrowersyjnych tematów w świecie rozwoju osobistego. O prawie przyciągania. To koncepcja, która zdobyła ogromną popularność dzięki książkom i filmom takim jak Sekret, a także poprzez nauki takich osób jak Joe Dispenza, Bob Proctor czy Abraham Hicks. Ale czy prawo przyciągania naprawdę działa? Czy rzeczywiście możemy świadomie przyciągać do naszego życia sukces, pieniądze, miłość, zdrowie? A może to tylko kolejny mit, który daje nam złudną nadzieję? Jeśli kiedykolwiek zastanawiałeś albo zastanawiałaś się, jak działa prawo przyciągania, dlaczego czasem nie działa, pomimo tego, że próbujesz? Jakie błędy mogą sabotować twoje manifestacje? Jak używać skutecznie prawa przyciągania w codziennym życiu? Jeśli któreś z tych pytań pojawiło się kiedyś głęboko w twoim umyśle, to ten odcinek jest właśnie dla ciebie. Dzisiaj dostaniesz konkretne wskazówki, dzięki którym zaczniesz świadomie kształtować swoją rzeczywistość i zobaczysz, jak naprawdę wykorzystać to prawo do zmiany swojego życia. Gotowi? To zaczynamy. Prawo przyciągania mówi, że to, na czym się koncentrujesz, to przyciągasz do swojego życia. Podstawowa zasada brzmi: podobne przyciąga podobne. Nasze myśli, nasze emocje i przekonania działają jak magnes, który przyciąga sytuacje, ludzi i zdarzenia o podobnej częstotliwości. Na przykład, jeśli myślisz o obfitości, dostatku i sukcesie, to zwiększasz swoje szanse na przyciągnięcie tych rzeczy. Natomiast jeśli koncentrujesz się na braku, lęku i problemach, to właśnie one będą się powtarzać w twoim życiu. Jak wygląda prawo przyciągania w trzech prostych krokach? Po pierwsze, określ, czego chcesz. Wyraźna intencja jest kluczowa. Musimy wyraźnie wiedzieć, do czego zmierzamy, do czego dążymy i czego chcemy. Następnie dostosuj swoją wibrację. Co to oznacza? To oznacza, że twoje myśli i twoje emocje muszą być zgodne z twoim celem. I tutaj niezwykle istotne jest to, aby te myśli i emocje były podobne, żeby one się nie kłóciły, żeby nie manifestować sobie, nie wyobrażać sobie czegoś, co jest sprzeczne z emocjami, które się w nas pojawiają.
Te emocje muszą być spójne. To właśnie oznacza dostosowanie swojej wibracji. Ostatnim krokiem jest działanie i otwarcie się na nowe możliwości, na wszechświat, który odpowiada na twoje działania. Czy prawo przyciągania oznacza, że wystarczy tylko myśleć i o czymś to się pojawi? Nie. Samo myślenie to zdecydowanie za mało. To, co naprawdę działa, to kombinacja myśli, emocji i działania. Samo siedzenie albo leżenie i powtarzanie chcę być bogaty bez żadnych działań nie przyniesie efektów. Działanie jest niezbędne do tego, aby nadać prawu przyciągania pełną moc. Jakie są najczęstsze błędy w stosowaniu prawa przyciągania? Prawo przyciągania działa zawsze, ale nie zawsze tak, jakbyśmy chcieli. Dlatego, że często nieświadomie sabotujemy sami swoje manifestacje. I oto trzy największe błędy, które sprawiają, że prawo przyciągania nie działa. Pierwszym jest skupianie się na braku, czyli mówienie sobie albo myślenie: nie chcę już być biedny, nie chcę być samotny albo samotna, nie chcę chorować. Podświadomość nie pojmuje zaprzeczeń w taki sposób, jak nasza świadomość. Jeśli mówisz, nie chcę być biedny, to twoja podświadomość skupi się na tym, czego nie chcesz. Żeby wiedzieć, czego nie chcesz, to będzie pierwsze skojarzenie twojej podświadomości. Zamiast tego powiedz, jestem otwarty albo otwarta na finansową obfitość. Tworzę szczęśliwe i harmonijne relacje. Każdego dnia czuję się lepiej, każdego dnia moje zdrowie się poprawia. To niezwykle istotne, aby te afirmacje, ta manifestacja była w pozytywnym tego słowa znaczeniu. Więc nie skupiamy się na braku, tylko na tym, czego chcemy. Drugim błędem jest brak emocjonalnego zaangażowania. Myśli to jest jedno, ale tak naprawdę to emocje są kluczem do manifestacji. Ja już o tym mówiłem wielokrotnie i pewnie jeszcze wielokrotnie będę o tym powtarzał, bo to jest istotne. Jeśli powtarzasz afirmację jestem bogaty, ale w środku czujesz lęk o pieniądze, to nie przyciągasz bogactwa, tylko więcej lęku. A w najlepszym przypadku po prostu nie przyciągniesz nic. Zamiast tego wejdź w emocje. Tak jakby to, czego pragniesz, już się wydarzyło. Wyobraź sobie, jak się czujesz albo jak będziesz się czuć, gdy masz to, czego chcesz.
Trzecim, najgorszym błędem i takim najbardziej częstym jest brak działania. Prawo przyciągania nie oznacza, że możesz siedzieć i czekać na cud. To nie jest amerykański film i pamiętaj, jeśli chcesz zdobyć dobrą pracę, ale nie wysyłasz CV, to jak wszechświat ma ci pomóc? Zamiast tego podejmij działania zgodne z twoimi pragnieniami. Bądź otwarty albo otwarta na nowe możliwości. I oto taki krótki, praktyczny plan, jak używać prawa przyciągania w codziennym życiu. Pierwsze to klarowna wizja. Określ dokładnie, czego chcesz. Wszechświat odpowiada na jasne intencje. Nie mów ogólnie chcę więcej pieniędzy. Określ, ile dokładnie chcesz zarabiać i dlaczego. Drugi krok to wizualizacja i afirmacje. Codziennie poświęć 5-10 minut na wyobrażenie sobie, że już osiągnąłeś albo osiągnęłaś swój cel. Powtarzaj sobie afirmacje, na przykład każdego dnia przyciągam dobrobyt. No i działaj. Bądź w zgodzie ze swoją intencją. Rób to, co może przybliżyć cię do celu każdego dnia, a jednocześnie otwórz się na nowe szanse i na nowe możliwości. Pozwól sobie doświadczać tego, co dzieje się. Pamiętaj, prawo przyciągania to potężne narzędzie, ale wymaga świadomego działania. Twoje myśli i twoje emocje przyciągają do ciebie rzeczywistość. A jednak samo myślenie to za mało. Potrzeba jest działać, łączyć to z emocjami. Napisz, jakie doświadczenia miałeś albo miałaś dotychczas z prawem przyciągania. A może napisz również, co chcesz przyciągnąć do swojego życia? Podziel się w komentarzu. Pamiętaj, że twoje komentarze mogą również pomóc innym, zachęcić ich do tego, aby ruszyć w tą rozwojową podróż. Ja już kończę na dzisiaj, a my słyszymy się w kolejnym odcinku. Dzięki za dzisiaj. Cześć.